W komentarzach często pytacie o odbiorniki globalne. Jeden z najpopularniejszych to jest Tecsun, a to jest jeden z najmniejszych odbiorników tej firmy P L trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak wygląda to radyjko, bo jest to radyjko. Jest to po prostu odbiornik radiowy, z tym, że taki, który odbiera bardzo dużo. Więcej niż zwykłe odbiorniki radiowe, takie popularne. W komplecie mamy sam odbiornik, naprawdę nieduży. Tak to wygląda w porównaniu do popularnego Baofenga. Jeśli chodzi o masę, jest bardzo podobna. Radio jest zasilane trzema paluszkami, czyli bateriami typu A A. Można używać baterii, można używać akumulatorków. Klips do przyczepienia radia, można go odpiąć całkowicie. Tutaj mamy pokrętło do strojenia, pokrętło głośności, gniazdo zasilania przez U S B. Możemy to radio zasilać tylko z U S B, bez w ogóle włożonych baterii, ono wtedy działa. Tutaj jest antena teleskopowa o długości kilkudziesięciu centymetrów i dwa gniazda u góry. Jedno służy do podłączenia takiej oto anteny na fale średnie i długie. To jest prawdopodobnie antena ferrytowa, którą można obracać, ponieważ ona ma charakterystykę kierunkową. I drugie gniazdo do podłączenia słuchawek. W przypadku podłączenia słuchawek na F M-ie możemy słuchać stacji nadających w stereo. W komplecie jest jeszcze taki pokrowiec z miękkiego materiału. Jest kabelek do podłączenia do ładowarki lub komputera, słuchawki stereofoniczne, no i antena. Antena typu K D Z A, czyli kawał drutu za oknem. Na końcu tej antenki jest taki uchwyt, który możemy po prostu przyczepić do tej anteny teleskopowej. Na końcu tego drutu mamy taki klips, który możemy gdzieś przyczepić i w ten sposób ten drut będzie rozpięty jako antena. Bardzo fajne rozwiązanie. Gdy kupiłem to radio, poczułem się troszkę rozczarowany, ponieważ z tego, co tutaj czytamy z tyłu na obudowie, obsługuje ono pasmo F M, pasmo średnie od pięciuset dwudziestu dwóch do tysiąca sześciuset dwudziestu kiloherców i fale krótkie od tysiąca siedmiuset jedenastu do dwudziestu, do prawie trzydziestu tysięcy kiloherców. Czyli wszystkie pasma amatorskie obejmuje. To radio odbiera emisję wstęgową U S B i L S B, więc można słuchać łączności krótkofalarskich. Tak jak wspomniałem, troszkę byłem rozczarowany, bo liczyłem na to, że to radio będzie odbierało także fale długie, czyli w, w Polsce Pierwszy program Polskiego Radia. I mimo że tutaj nie jest napisane, że ono odbiera fale długie, to ono odbiera fale długie. Wystarczy zastosować pewien myk, który właśnie Wam pokażę teraz. Otóż w przypadku fal średnich i długich, które zaraz będziemy mogli odbierać, w tym radiu są możliwe dwa kroki przestrajania, dziesięć i dziewięć kiloherców. Fabrycznie jest ustawiony krok przestrajania dziesięć kiloherców. Do zmiany kroku przestrajania służy ten przycisk, tu jest pod spodem napisane dziewięć na dziesięć K. Jeśli teraz go naciśniemy przy wyłączonym radiu dłużej, a radio jest zablokowane, zablokowana klawiatura, odblokowałem. Jest tu podświetlenie ekranu, to też jest bardzo fajna rzecz. Teraz przy dłuższym przyciśnięciu tego przycisku krok nam się zmienił na dziesięć kiloherców i na falach średnich nie jesteśmy w stanie zejść poniżej pięciuset dwudziestu kiloherców. Jednak wystarczy, że wyłączymy radio, naciśniemy dłużej jeszcze raz ten przycisk. Teraz radio się przestawiło w krok dziewięć kiloherców, co było napisane, a temperatura u góry w stopniach. No i teraz po włączeniu i przejściu na fale średnie jesteśmy na falach długich sto pięćdziesiąt kiloherców i możemy przestrajać sobie to w górę. No i już jest lepiej. Mimo zakłóceń poziom sygnału wzrósł do dwudziestu sześciu. Myślę jednak, że najbardziej będzie Was interesowało to, jak to radio odbiera fale krótkie i pasma krótkofalarskie. Spróbujmy zatem. Spróbuję wysunąć teraz antenę i złapać coś na falach krótkich. Na tej antenie słabo, ale spróbuję podłączyć tą antenę typu kawał drutu za oknem. Rozepnę ją tutaj w pokoju i zobaczymy, czy to nam coś poprawi. Chwilę mi zajęło rozplątywanie tego drutu. On ma kilka metrów długości. Zobaczmy teraz, co się stanie po podłączeniu go do anteny. Teraz porównam sobie odbiór z Yaesu na tej samej częstotliwości. W porównaniu do Tecsuna oba radia podłączę przewodami audio do miksera, więc w ten sposób pominiemy głośnik, który nie jest najmocniejszą stroną tego radia, ponieważ po prostu jest mały. No ale siłą rzeczy radio jest małe, więc głośnik też musi być mały. No dobra, zobaczmy najpierw na Yaesu.
U S B twenty-four, ciao.
Roger, Roger,
Roger, Roger, five nine, five nine.
No i teraz tą samą antenę, którą miałem podłączoną do Yaesu, podłączę do Tecsuna.
Oscar Kilo one, Mike, November Whiskey. Oscar Kilo one, Mike, November Whiskey, five nine. Ano, wszystko rozumiem? Dobry dopoledne, proszę padesát jedna, Oscar Devítka, díky za sponsoring tři A. Thank you, seventy-three forty four Q R Z.
Odbiór jest całkiem niezły, szczególnie na zewnętrznej antenie. Jeszcze spróbuję tę samą częstotliwość posłuchać na antenie wbudowanej. Przypomnę, że jestem wewnątrz domu. Zobaczę jeszcze antenę drutową. No, widać, że jest dużo gorzej, no ale ta antena drutowa jest rozwieszona wewnątrz pokoju, więc nie spodziewajmy się tutaj cudów. To taki pierwszy test na gorąco tego radia. To jest radio przenośne, kieszonkowe, więc najlepiej się będzie spisywać w terenie. I taki test zamierzam nagrać w terenie, z dala od zakłóceń i wtedy przekonamy się, co to radio potrafi. Oczywiście takie radia globalne, oprócz odbioru łączności krótkofalarskich, odbierają też stacje na falach krótkich i średnich, które nadają z całego świata. Z tego co wiem, to w Polsce takie stacje nie nadają, ale można słuchać sobie stacji z innych krajów. Tych stacji na falach krótkich jest naprawdę sporo. Myślę, że takie radio to jest fajna rzecz, szczególnie na wypadek blackoutu czy innych takich sytuacji. Może to być świetne źródło informacji, gdy nie będziemy mieli internetu i telefonów komórkowych. To tak tytułem wstępu. O radiach globalnych będzie jeszcze jeden film, w którym porównam tego miniaturowego Tecsuna z radiem globalnym Siemens sprzed kilkudziesięciu lat, który ma podobne możliwości, ale jest większe, zrobione w innej technologii. I zobaczymy, jak te dwa radia będą sobie radzić. Jeszcze parę słów o tym, co to radio, jakie ono posiada funkcje. Posiada funkcję wyszukiwania aktywnych stacji radiowych, posiada zegarek z budzikiem. Tutaj wyświetla nam się cały czas godzina. Ekran L C D jest podświetlany.
Możemy sobie ustawić alarm. Alarm uruchamia radio, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Po prostu o określonej godzinie włącza się radio. To jest fajne. Oprócz tego mamy tutaj oczywiście możliwość odbiorów A M W S B, w L S B, dokładne dostrajanie do częstotliwości, nawet z dokładnością do dziesięciu herców. Pamięci możemy zapamiętywać częstotliwości w pamięciach, automatycznie wyszukiwać stacje. To tak pokrótce. Dziękuję za oglądanie i pytajcie w komentarzach, co chcielibyście wiedzieć i co chcielibyście obejrzeć w tym filmie, w którym będę porównywał odbiorniki globalne. Dzięki za oglądanie. Cześć!